Krzewina wystrzeliła na błoni nieskalanej, tak słodka, Bogu miła, a z niebios Pan nad pany. Dał łask swych rosę dla niej, krzewiny ukochanej. Maryjo, o Maryjo, cudowna święta Pani, ku ziemi z niebios płynął anioła lotu tchnienia i stanął przed krzewiną ze słowem pozdrowienia. Ty różdżko wśród zieleni z Jesego pokolenia, Maryjo, oto Ciebie przeczysta duch ocieni. Niech stanie się Twa wola za ducha świętą sprawą. Kwiat powstał, aureola różyczkę zdobi krwawą. Z krzewiny jest zrodzona na drogę cierpień łzawą. Jezusa Matko Maryjo, o bądź błogosławiona. Gdy śmierć nadeszła kwiatu, po cierpień dniach i chwały, to z róży został światu chleb czysty, owoc biały. Pokarmie święty z nieba, co słodzisz żywot cały. Maryjo, o Maryjo, Tyś matką tego chleba. Autor Z. Kamiński.
Z dawna Polski Tyś królową Maryjo, Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę, Twe królestwo weź w porękę, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę, Twe królestwo weź w porękę, Maryjo.
Gdyś pod krzyżem Syna stała, Maryjo, tyleś, Matko, wycierpiała, Maryjo. Przez Twego Syna konanie uproś sercom zmartwychwstanie, w Ojcu wierze daj wytrwanie, Maryjo. Przez Twego Syna konanie uproś sercom zmartwychwstanie, w Ojcu wierze daj wytrwanie, Maryjo. Z dawna Polski Tyś królową, Maryjo, Ty za nami przemów słowo, Maryjo. Miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech rozwija się wspaniały, Maryjo. Miej w opiece naród cały, który żyje dla Twej chwały. Niech rozwija się wspaniały, Maryjo.